Kościół pęka i jest bliski rozłamu. Biskup Joseph Strickland, jeden z najbardziej poważanych autorytetów w świecie tradycji katolickiej, zabrał głos w sprawie narastającego napięcia wokół Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X, wskazując, że obecna sytuacja ujawnia poważną i nierozwiązaną rzeczywistość w Kościele, której nie da się już dłużej ignorować ani odkładać na nieokreśloną przyszłość. Mówiąc inaczej, biskup Strickland delikatnie, ale jednak skrytykował Watykan i papieża Leona XIV. Biskup Strickland napisał długi, bardzo ciekawy post na swoim blogu, gdzie przypomniał, że w latach następujących po Soborze Watykańskim II arcybiskup Lefebvre działał w przekonaniu, iż podstawowe elementy życia Kościoła są stopniowo porzucane lub wręcz tłumione. Broni więc Strickland arcybiskupa Lefebvre, bo w jego ocenie chodziło przede wszystkim o tradycyjną formację kapłańską, teologię sakramentów oraz mszę świętą, która karmiła niezliczonych świętów, czyli oczywiście chodzi o mszę świętą trydencką. I jak podkreślił biskup Strickland, to właśnie w odpowiedzi na ten kryzys powstało Bractwo Świętego Piusa X i ono przez dziesięciolecia przechowywało te elementy życia Kościoła w takim czasie, gdy, jak zauważył biskup Strickland, niewielu było gotowych lub miało możliwość, by to czynić. To zachowanie tradycji nie miało charakteru ideologicznego czy nostalgicznego, powiedział biskup. I wyjaśnił, że wymagało bardzo konkretnych działań, bo ci biskupi od bractwa musieli wyświęcać kapłanów, bierzmować wiernych i realnie sprawować rządy pasterskie, normalnie jak w kościele, aby, i tu cytat z biskupa, tradycyjne życie sakramentalne Kościoła nie zostało wygaszone w czasie głębokiego zamętu. Dalej biskup Strickland zwrócił uwagę, że to pokolenie biskupów, które wzięło na siebie ten ciężar w pierwszych dekadach po soborze, to pokolenie w dużej mierze już odeszło albo po prostu już nie ma sił, by efektywnie działać. I dlatego według biskupa Stricklanda to bractwo podnosi dziś bardzo konkretną i praktyczną kwestię. No po prostu bez nowych biskupów nie da się utrzymać tej ciągłości formacji kapłańskiej i życia sakramentalnego bractwa. No i to bez wątpienia ma rację. Nie jest to, jak podkreślił, prośba o, i tu cytat, nowość, czy władzę, czy uprzywilejowanie, lecz pytanie, czy coś, co było zachowywane ogromnym kosztem dla dobra Kościoła, ma teraz zniknąć z powodu bezczynności. No i w domyśle chodzi oczywiście o bezczynność Stolicy Apostolskiej. Hierarcha zaznaczył, że gdy takie obawy są zgłaszane, jak mówi, spokojnie, z szacunkiem i wielokrotnie, a odpowiedzią nie jest jasność, lecz odpowiedzią jest milczenie, no to wówczas samo to milczenie czy opóźnianie odpowiedzi staje się decyzją. Biskup Strickland wprost stwierdził tak: bezczynność staje się sądem, a cisza zaczyna pełnić funkcję odpowiedzi. A biskup Strickland przypomniał także, że Kościół ma strukturę hierarchiczną z ustanowienia Bożego, a władza w Kościele istnieje tylko po to, by strzec tego, co zostało tej władzy powierzone. I z tej władzy wynika, jak podkreślił, poważna odpowiedzialność. Mianowicie ochrona kapłaństwa, zachowanie ciągłości apostolskiej oraz jasne mówienie wtedy, gdy zagrożenie są sprawy fundamentalne i podstawowe wartości wiary chrześcijańskiej. I w tym momencie biskup Strickland odniósł się do jednej bardzo ciekawej rzeczy, która w tej dyskusji wokół bractwa jest bardzo często podnoszona i która też tutaj u nas na kanale nieraz wybrzmiała. Chodzi o rozumienie jedności. I tutaj biskup Strickland ostrzega, żeby tego nie rozumieć fałszywie. Mówi tak. Jedność w Kościele nie jest zachowywana przez dwuznaczność. Wierność nie jest zagrożeniem. Tradycja nie jest wrogiem, powiedział. I w jego ocenie doszło do niebezpiecznego odwrócenia porządku, gdy osoby otwarcie podważające nauczania Kościoła są tolerowane, podczas gdy ci, którzy zabiegają o ciągłość tradycji, traktowani są podejrzliwie. I też trudno nie przyznać mu tu racji. Na koniec jednak biskup Strickland wezwał do modlitwy, do uczciwości, do odwagi, zwłaszcza ze strony tych, którym powierzona została władza w Kościele. I znów, w domyśle, chodzi o Stolicę Apostolską, a konkretnie o papieża Leona XIV. I biskup przypomniał, że zbawienie dusz musi pozostać najwyższym prawem Kościoła. I podkreślił z mocą, milczenie nie może być ostatnim słowem w tej sprawie. W tle tej wypowiedzi biskupa Stricklanda wyraźnie, wyraźnie pobrzmiewa delikatna, ale jednak prawdziwa, realna krytyka postawy papieża, a bardziej może nawet Stolicy Apostolskiej i całego środowiska wokół Leona XIV i całego tego watykańskiego stylu zarządzania przez przemilczenie. Na zasadzie przeczekamy i jakoś to będzie. Biskup Strickland pisał bardzo dyplomatycznie, nie atakuje wprost, nie wymienia nikogo z nazwiska i chwała mu za to, bo nie próbuje gasić pożaru benzyną, ale jednak biskup Strickland jasno sygnalizuje, że odkładanie decyzji i unikanie jednoznacznych rozstrzygnięć w praktyce staje się przecież decyzją samą w sobie. I tym samym jego słowa są czytelnym wezwaniem, by nie liczyć na to, że sprawa Bractwa Świętego Piusa X Rozwiąże się sama, przez, mówiąc wprost, biologiczne wygaszenie problemu. No i da się wyczuć u Stricklanda wyraźną sympatię wobec bractwa i uznanie dla jego roli w zachowaniu tradycji w trudnym okresie posoborowym. I znów trudno nie przyznać mu w tym racji. Ale tym ciekawsze jest to, że w tym przypadku mamy głos odmienny od tego, co jeszcze kilka dni wcześniej mówił biskup Eleganti. Też tutaj informowaliśmy na kanale o tym. Bo w przeszłości Strickland i Eleganti uchodzili za hierarchów myślących podobnie i trzymających wspólną linię. Bardzo mocno obaj też krytykowali papieża Franciszka. Dlatego ta różnica akcentów pokazuje, że nawet wśród biskupów krytycznych wobec obecnego kursu w Kościele narasta realna różnorodność ocen co do tego, jak postępować wobec Bractwa i Stolicy Apostolskiej. Zobaczymy, co przyniosą kolejne dni, a przede wszystkim, co przyniesie spotkanie kardynała Fernandeza z Bractwem. Jeśli uważasz, że takie treści są dziś potrzebne, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i udostępnij ten materiał. Możesz też wesprzeć naszą pracę jako mecenas Białego Kruka w programie Wsparcie YouTube. A na białykruk.pl znajdziesz książki, które bronią cywilizacji, kultury i prawdy. A na koniec jeszcze krótkie ogłoszenie we własnej sprawie i o nowej książce. Zacznę od pytania, czy zdarzyło Ci się marzyć o spokojnej rozmowie z mądrym księdzem? Takiej bez kaznodziejstwa i bez pozy, normalnej rozmowie przy stole o sprawach, które naprawdę bolą i nurtują. O Bogu, o piekle, o życiu po śmierci, o kościele w kryzysie, o wierze w świecie, który coraz częściej z niej kpi. Bo właśnie taka rozmowa powstała w naszej nowej książce. Bez Boga nie ma zbawienia. I to ja rozmawiałem z ojcem profesorem Dariuszem Kowalczykiem. Szczerze, bez patosu i bez uciekania od trudnych pytań. To jest rozmowa dwóch ludzi, którzy szukają prawdy. A jeśli chcesz uporządkować myśli, odzyskać spokój i na nowo złapać oddech w wierze, to sięgnij po tę książkę i zobacz, co się dzieje, gdy człowiek naprawdę pyta, a kapłan naprawdę odpowiada. Bez Boga nie ma zbawienia. Możesz kupić na stronie www.białykruk.pl z dużym rabatem, a jak chcesz, to również z autografem. Wystarczy to dodać w komentarzu do zamówienia.